O, patrz, jaki ładny żuczek. Chyba gdzieś mamusię zgubił.
Gdzie poka, poka? Gdzie?
Zobacz, jaki malutki.
Jaki wstrętny, zadepczę go!
Nie wolno! Nie deptaj, nie wolno go deptać.
Hop! I nie ma żuczka.
Powiem mamie, coś ty zrobił.
Ale będzie dym.
Pamiętaj, szanuj przyrodę, każdy żywy organizm i każdy element środowiska. To w lasach są najpiękniejsze koncerty muzyki, a na łąkach wielobarwne obrazy. Jedno drzewo produkuje na dobę tlen dla trzech osób. W przyrodzie występuje bioróżnorodność organizmów, ułożone w łańcuchy pokarmowe, na końcu których stoi człowiek.